Kochane dzieci, ja jestem waszą matką i przyszłam z nieba, aby wam pomóc. Słuchajcie mnie. Przeciwne wiatry oderwą wielki okręt Kościoła od bezpiecznego portu i wielka katastrofa spowoduje śmierć wielu z mych biednych dzieci. Dajcie mi swe dłonie, a ja zaprowadzę was do mego Syna Jezusa. Okręt Kościoła będzie dryfować z winy dowódcy, ale Pan przyjdzie na ratunek swemu ludowi. Wasza kotwica zbawienia jest w prawdziwej doktrynie Kościoła mojego Jezusa. Kto wytrwa w wierności aż do końca, ten nie zostanie porwany przez prądy fałszywych doktryn. Miłujcie prawdę i brońcie jej, nie wycofujcie się. Na koniec nastąpi Boże zwycięstwo wraz z ostatecznym triumfem mego niepokalanego serca. Naprzód bez lęku, ja zawsze będę z wami. W tym momencie sprawiam, że spada na was z nieba nadzwyczajny deszcz łask. To jest orędzie, jakie dziś wam przekazuję w imieniu Najświętszej Trójcy. Dziękuję, że pozwoliliście mi spotkać się tu z wami jeszcze jeden raz. Ja was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Pozostańcie w pokoju.